Polska w najbliższych dniach doświadczy kolejnego epizodu zimowej aury. Meteorolodzy zapowiadają, że w wielu regionach kraju pojawią się opady śniegu oraz niskie temperatury, które utrzymają się przez kilka dni. Choć kalendarzowa wiosna zbliża się wielkimi krokami, zima jeszcze nie powiedziała ostatniego słowa. Pierwsze opady śniegu spodziewane są na północy i wschodzie Polski. W tych regionach pokrywa śnieżna może osiągnąć od 5 do 10 cm, szczególnie w województwach warmińsko-mazurskim i podlaskim. W rejonach podgórskich, takich jak Tatry czy Beskidy, śnieg będzie padał intensywniej, zwiększając pokrywę nawet o 15 cm. Na pozostałym obszarze kraju śnieg będzie przelotny, a miejscami zmiesza się z deszczem, co utrudni warunki na drogach. Temperatury również będą spadać. W nocy na wschodzie i w górach termometry pokażą od 8 C do I, a lokalnie nawet do 2 12. W ciągu dnia na przeważającym obszarze kraju temperatura wyniesie od 2 C na północy do 2 na zachodzie. Mimo że w zachodnich regionach śnieg może się szybko topić, to chłodne noce będą sprzyjać tworzeniu się oblodzeń. Silniejszy wiatr, osiągający prędkość do 50 km/h, będzie szczególnie odczuwalny na wybrzeżu i w otwartych przestrzeniach. Może on powodować zawieje śnieżne, co dodatkowo utrudni widoczność i poruszanie się. Eksperci zalecają ostrożność podczas jazdy, szczególnie w godzinach porannych i wieczornych. Dynamiczna zmienność pogody może mieć wpływ na codzienne życie mieszkańców. Warto zadbać o odpowiednie przygotowanie, szczególnie jeśli planowane są podróże w regiony, gdzie warunki będą najbardziej wymagające. Kierowcy powinni upewnić się, że ich pojazdy są wyposażone w zimowe opony, a piesi zachować ostrożność na śliskich chodnikach. Prognozy wskazują, że zimowa aura utrzyma się przez kilka dni, po czym możliwe jest lekkie ocieplenie, które szczególnie odczują mieszkańcy zachodniej Polski. Jednak zima może jeszcze zaskoczyć kolejnymi falami mrozu i opadów śniegu. Warto śledzić bieżące prognozy, by być przygotowanym na dynamiczne zmiany atmosferyczne.